Moda na Halloween przywędrowała do nas ze Stanów Zjednoczonych. Tam ostatnia noc października jest czasem wyśmienitej zabawy. Dzieci przebrane za czarownice lub diabły chodzą od domu do domu i zbierają cukierki. Okna mieszkań są udekorowane szkieletami, duchami i wampirami. W ten sposób pod pozorem żartu i zabawy lansowane są praktyki magiczne, wróżbiarskie i okultystyczne, przestrzegają duchowni. Ich zdaniem, akceptując Halloween, przyjmujemy atrakcyjnie opakowaną, ale niebezpieczną dla naszego życia ofertę.
Może doprowadzić taka niewinna zabawa do dręczenia, do udręk. Może prowadzić do zniewolenia, do obsesji. Konsekwentnie najcięższym punktem dojścia jest po prostu opętanie.
Halloween to celtycki zwyczaj pogański. Wywodzi się z praktyk druidów, którzy pełnili funkcję kapłanów, sędziów i wróżbitów. Według ich wierzeń w noc upiorów z zaświatów przybywały różne duchy i demony. Ta tradycja została przejęta przez satanistów. Oni uważają Halloween za swoje święto i twierdzą, że wtedy właśnie szatan ma szczególną moc. Jest to więc noc tak zwanych czarnych mszy i ofiar składanych nie tylko ze zwierząt. Ksiądz Jan Kaczmarek na co dzień spotyka ludzi nękanych, a nawet opętanych. Kilka lat temu właśnie w noc Halloween przyjechały do niego nastolatki, które na cmentarzu wywoływały duchy. Uratowały je tylko egzorcyzmy.
Przybiegły do mnie zdyszane, przestraszone, bardzo przestraszone, bo coś się z nimi dzieje. Zaczynają jakieś mówić niestworzone rzeczy. Trochę głos, barwa głosu zmieniona, nie do poznania, ojcowie stwierdzali.
Zdaniem socjologów za tą pozornie niewinną zabawą kryje się duże niebezpieczeństwo.
Traktowanie zmarłych jak żyjących, prawda, jeszcze zabawa ze śmiercią, no to jest bardzo niebezpieczne.
I jeszcze o symbolice. Według źródeł historycznych w starożytności wydrążona i podświetlona dynia oznaczała, że mieszkańcy domu czczą szatana. Dziś ten wizerunek ma być symbolem potępionych dusz.
Popieram Halloween, ponieważ są polskie święta, powinniśmy je obchodzić i tak jak uczyli nas rodzice i dziadkowie, tradycja jest najważniejsza.
Dlatego zdaniem duchownych przed halloweenową zabawą należy się poważnie zastanowić, bo stanowi ona duże zagrożenie.